Nie ma jeszcze wiosny?
Nie.
Jest czy nie ma?
Poniedziałek. Nie.
Brawo. W poniedziałek, czyli tuż, tuż, ale jeszcze nie. Jeszcze nie. A kto by chciał, żeby już była wiosna?
Ja! Ja.
Tak, no to chyba by wszyscy chcieli. A dlaczego, a dlaczego chcielibyście, żeby była wiosna?
Tak! Bo wtedy jest ciepło.
Ciepło. A jak jest ciepło, to co można robić?
Pływać. I jeszcze iść na plażę.
Oj, to, to chyba już mówimy o lecie. No słucham.
E, w ogrodzie popracować.
Popracować w ogrodzie. Bardzo cenna uwaga. Słucham.
Na początku wiosny można też palić marzannę.
Palić marzannę, świetnie.
I jeszcze do jakiegoś mandziałka palić grilla.
Grilla można sobie zrobić, jasne. I jeść jakieś smakowite rzeczy, tak?
Tak. Lody.
Lody z grilla? Tak? Nie? <laughs> Ja bym sobie spróbowała, może by było dobrze. <laughs> A powiedzcie mi, co, je, co jeszcze można robić wiosną?
E, można, można, można kopać, można, można robić pracować, można iść na pracować i pracować pod roślinami.
Ale chyba jeszcze... Tak, można iść na plac zabaw. Masz rację, można iść na basen, ale na początku wiosny chyba jeszcze nakryty, bo jeszcze by nam było za zimno, co? Woda jeszcze jest pewnie zimna. Tak jak było? Fajnie? Dużo pływałaś? Świetnie. A słuchajcie, a co jeszcze można robić? Chodźcie, chodźcie tu do nas, do nas, prosimy.
Nie, tylko mogę coś jeden przykład powiedzieć.
Yy, no to słuchaj.
Kiełbaski można piec na ognisku.
Można piec kiełbaski na ognisku, świetnie. I co jeszcze można robić?
To nie widać, prawda?
Na co można wsiąść na przykład?
Na rower.
Na rower. I na co jeszcze? No słucham.
Na konia?
Na konia można jak najbardziej. I na słonia.
Nie.
Słonie już czekają w zoo, na pewno już bardzo się cieszą. No słucham.
Można jeździć na rolkach.
Na rolkach. I na czym jeszcze?
Na hulajnodze.
I na hulajnodze. Właśnie na to czekałam.
Na rowery.
A ty no, co powiesz?
Że można jechać do zoo.
Do zoo można jechać, czyli wiosną można robić mnóstwo wspaniałych rzeczy.
Coś, jeszcze jechać na rowerze.
Na rowerze, właśnie. Czyli już wiemy, dlaczego chcielibyśmy, aby nadeszła wiosna. I dzisiejsze przedstawienie ma tytuł Ogrodnik. To sądząc z tytułu chyba jakoś nawiązuje do wiosny. Jak myślicie? Tak? No to głośno.
Tak. Tak.
Tak, ja też tak myślę, ale jak obejrzymy to przedstawienie, to się przekonamy. Słucham ciebie.
A ogrodnik w czasie wiosny ma dużo pracy.
Bardzo dużo pracy. Jasne. Słuchajcie.
Pracuje od, y, od, od rośliny.
Tak, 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 tak.
I od drzewa.
Wszystkie rośliny muszą urosnąć, a żeby urosły, to o nie trzeba dbać. Kochani, ja wam przeczytam taki wierszyk. Ponieważ nie mogę się doczekać tej wiosny, to napisałam na ten temat kilka słów. Posłuchajcie. Mój kochany ogrodniku, przynieś wiosnę choć w koszyku. Czy w koszyku, czy inaczej, niech tę wiosnę już zobaczę. Niech usłyszę śpiew skowronków, barwy kwiatów w jasnym słonku i rowerkiem wyczyszczonym śmiało śmignę w świata strony. A tu wiosna pomalutku przyszła i pracuje już w ogródku. Sadzi kwiatki, dywan trawy ściele. Witam, młodzi przyjaciele.